Czasem twoja największa słabość może stać się twoją największą bronią. Niech za przykład posłuży tutaj historia dziesięcioletniego chłopca, który postanowił trenować judo, mimo że stracił lewą rękę w tragicznym wypadku samochodowym. Chłopiec rozpoczął treningi pod okiem starego japońskiego mistrza judo. Uczeń robił szybkie postępy i bardzo się przykładał, więc trudno mu było zrozumieć, dlaczego po trzech miesiącach treningów jego mistrz nauczył go tylko jednego chwytu.
Sensei.
Chłopiec w końcu postanowił spytać.
Czy nie powinienem uczyć się innych chwytów i ruchów?
To jest jedyny ruch, jaki znasz, ale to jest również jedyny ruch, jaki będziesz potrzebował znać.
Nie rozumiejąc za bardzo, o co chodzi, jednak wierząc w swojego mistrza, chłopiec kontynuował treningi. Parę miesięcy później sensei wziął swojego ucznia na turniej. Zaskakując samego siebie, chłopak bez problemu wygrał pierwsze dwa mecze. Trzeci mecz okazał się o wiele trudniejszy, ale po jakimś czasie jego przeciwnik zrobił się niecierpliwy i zaatakował. Chłopak niezwykle sprawnie wykonał swój wyćwiczony chwyt i wygrał mecz. Wciąż zdziwiony swoimi wynikami, młody adept judo awansował do finału. Tym razem jego przeciwnik był większy, silniejszy i bardziej doświadczony. Przez chwilę chłopiec wydawał się nie mieć żadnych szans. Obawiając się, że judoce może stać się krzywda, sędzia poprosił o przerwę. Miał zamiar przerwać spotkanie, ale sensei interweniował.
Nie.
Naciskał sensei.
Pozwól mu kontynuować.
Zaraz po tym, jak mecz został wznowiony, przeciwnik popełnił krytyczny błąd. Opuścił swoją gardę. W mgnieniu oka chłopiec użył swojego chwytu, by go przygwoździć. Chłopak wygrał mecz i cały turniej. Zdobył mistrzostwo. W drodze do domu chłopiec i sensei omówili każdy ruch w każdym meczu, w którym chłopak brał udział. Judoka zdobył się na odwagę, aby zapytać o to, co go męczyło.
Sensei, jak to się stało, że wygrałem cały turniej tylko jednym ruchem?
Wygrałeś z dwóch powodów.
Odpowiedział sensei.
Po pierwsze, opanowałeś do perfekcji jeden z najtrudniejszych rzutów w całym judo. Po drugie, jedyną obroną przed tym ruchem jest chwyt za lewą rękę.
Największa słabość chłopca stała się jego największym atutem. Jakie są twoje mocne strony i słabości? Co możesz zrobić, aby zamienić twoje słabości w najgroźniejsze bronie?